A co ty tak krążysz po tej kuchni, jak Aurora po Newie? Tylko patrzeć, jak wystrzelisz.
Krążę, bo mam problem. A jak mam problem, to muszę go rozchodzić, co nie wiesz o tym? Wygląda.
Ale przynajmniej tak nie szuraj. Kapcie zedrzesz. Wygląda, jakbyś miała zespół niespokojnych nóg. Idź do apteki, z pewnością coś tam na to znajdziesz.
Tak, tak, tak. Wiesz co? Ty się tak nie wymądrzaj, tylko pomóż mi rozwiązać problem. No. Poczekaj. Poczekaj. Halo? Halo? Roma? A co się stało? Ojej, chyba za wcześnie. Tak, tak. Co się stało? E, e, nie, nie jestem zdenerwowana. Już na pewno nie na ciebie, wiesz? Co? Pożyczyć ci trzy szklanki mąki? O, słuchaj, kłopot będzie, bo mąkę to akurat dzisiaj kupiłam, wiesz? Ale szklankę to mam tylko jedną. No i co? No. A, a, a wiesz co? Ty zadzwoń do Zyty. Ona ci coś na pewno poradzi. E, e, tak, mam do niej numer. W komórce. Poczekaj, zaraz ci go podam. Gdzieś tutaj była ta komórka. No gdzież ona jest, ta komórka? Hmm. Stefan! No nie widziałeś gdzieś mojej komórki?
No. A co ty kuchnia trzymasz przy uchu? <laughs>
O, kurczątko.
No.
Roma, prześlę ci ten numer y, es em esem. No to na razie. Cześć. No widzisz? No widzisz, co się ze mną dzieje przez te problemy? No.
Jakie tam znowu problemy?
No, jakie problemy?
Ja tam nie mam żadnych problemów.
No wiem, wiem. Widać to po twojej twarzy, wiesz? Jest nieskalane myśleniem. O, tak.
A nie to co twoja twarz. Ile myśli, tyle zmarszczek dla niej. Poczekaj, poczekaj. Cała jesteś porana od tego myślenia, o.
A wiesz co, Stefan? Że na to to jest sposób, tak.
Ta?
Tylko do tego to potrzebne są pieniądze.
A, pieniądze.
A, a na ciebie to ja liczyć nie mogę, no. Bo z ciebie to taka żyła.
Pieniądze.
Taki skąpiec. Ja to właściwie mogłabym do ciebie mówić harpagon, a nie Stefan, wiesz? A jakbyś był jeszcze trochę mniejszy, to bym tak wołała ciułała, ciułała, no tak, no. A Luśce to mąż dał, tak. Jak chciała iść do salonu piękności, no tak, tak.
Nie mów. Tak?
I nie tylko pięćset złotych jej dał, o które prosiła. Bo, bo jak popatrzył na nią, to dał jej trzy razy tyle, wiesz? No. Wprawdzie, jak wróciła po kilku godzinach z tego salonu piękności, to znowu na nią popatrzył i się zapytała, cóż to było zamknięte? Ale dał Stefan, a ty? Nie, no.
A bo to widzisz, ładnemu to we wszystkim ładnie, a brzydkiemu nic nie pomoże.
No. Tak. No, no.
Szkoda forsy.
O rany, to pomóż mi chociaż rozwiązać ten problem.
Czyli co?
O, siadaj, że Stefan, tam siadaj. No.
Ta, tam mam siadać.
O, tam masz siadać, tu jest moje miejsce, to nie wiesz zaś o tym, no oczywiście, tak, no.
To se podpisz go na drugi raz.
No i dobrze. No i słuchaj, no.
No.
Czy my musimy jej to powiedzieć? No powiedz, czy ty naprawdę uważasz, że ona powinna się wynieść? Przecież to nasza córka jest.
Hmm.
No.
Nasza córka, powiadasz.
No.
O pieruna mi się tu zahaczyło. Już.
Taka ciułała niewolna. No. No nasza córka, nasza, tak.
Nasza córka, powiadasz. No, ty to przynajmniej jesteś pewna, że to twoja córka.
Tak.
Ja niekoniecznie. Jest taka podobna, ale tylko do ciebie.
O, ładna, prawda? Mm?
No, ładna.
No.
Mówią, że wszystkie kobiety są ładne, a po niektórych tego nie widać.
Co?
Ona to chyba do tych drugich należy.
Uhuhu.
Czyli jednym słowem jest ładna inaczej. A jaka pracowita inaczej.
O co ci chodzi?
O to, że ona całymi dniami nic nie robi, tylko siedzi w tym internacie albo gdzieś łazi, pasożyt jeden. Ona jest dla nas tylko ciężarem.
Ach, i co?
A, a propos pasożytów. Wczoraj z imprezy przyniosła pchły.
No właśnie.
Ja nie wiem, gdzie ona się szlajała.
No słuchaj, no mnie to ona powiedziała, że pomagała w schronisku dla psów, no.
O, gryzie cię, tak? A, już to wierzę.
Ojej, Stefan, ale powiedz, czy to aż taki ciężar, czy to aż taki ciężar? No w końcu to nasza córka, nie? No.
Ale ona ma już dwadzieścia sześć lat.
No prawda.
Kobito.
Tak, ale Stefan, dasz se radę. Jesteś silny, wytrzymały, jak czołg rudy.
No.
Tylko lufa jakby trochę zardzewiała, nie?
Tak.
Oj, Kryśka, ty się w końcu doigrasz. Zobaczysz, przyjdzie jakaś Oliwia i na Oliwii tę lufę.
Ty. O, już to widzę, musiałaby być jakaś ślepa, wiesz?
<laughs>
A ty to lepiej poproś Beatę, żeby ci w tym, jak ty to mówisz, internacie weszła na taką stronę w w w kropka mężczyzna nie wymięka kropka p l. O, tak.
Co ty jeszcze nie wymyślisz?
Tak, tak. Ale dobra, Stefan, dobra. Powiedz, czemu ty się tak złościsz? O co ci chodzi? Przecież ty wszystko masz. I mieszkanie masz, i żonę masz, i córkę masz, nie brzydką córkę, nie brzydką. I lodówkę masz, pełną, Stefan, zawsze lodówkę, a w niej piwko. O, proszę, proszę, piwko. Uuu, jakie... Mm, mm. Wow, dobre piwko, no.
A odwal się od tego piwa.
To powiedz, Stefan, czego ci brakuje? No.
Braku rzeczy materialne to jeszcze nie wszystko.
Tak. No.
Brakuje mi swobody, przestrzeni, powietrza.
Powietrza, idzie chłopie, otwórz to okno, wpuść trochę powietrza i po krzyku, no, no wielkie mecyje, nie?
Oj, Kryśka, Kryśka, jaka ty jesteś prymitywna.
No, prymitywna.
Jak ty, kurde bele, nic nie rozumiesz.
Ty, ty.
Jakaś z siebie tępa strzała.
Co? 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 No. A, pamiętasz, tak.
A pamiętasz?
Tak.
trzydzieści lat temu las, namiot, nad nami gwiazdy.
Tak. Pamiętam, pamiętam. Oblazły mnie wtedy mrówki, niczym Telimene, wiesz? No.
A co tam mrówki?
Tak.
A pamiętasz, jak biegaliśmy nago po łące?
Biegaliśmy, Stefan? Biegaliśmy? To ty biegłeś nago rano po wieczornej imprezie. Chciałeś całować wszystkie babki we wsi, a klejnoty to się stukały, kurna, jak kastaniety. No, a ja cię tylko goniłam, Stefan. Ja cię tylko goniłam. O, tak.
No dobra.
No. Tak.
A teraz nawet we własnym domu nie mogę chodzić nago.
Może to i lepiej, Stefan? Może to i lepiej? Tak, tak, tak.
Ale powiedz, nie chciałabyś tak kiedyś sobie o poranku pobiegać po łące?
No. No kurna, ciebie chyba pogięło. Z moim reumatyzmem ty się zastanów, co ty pleciesz.
A, ty i te twoje choroby, jak nie romantyzm, to mendopauza, a jak nie mendopauza, to inna cholera.
No. Tak. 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 Tak, tak.
A, a mniejsza z tym.
Tak.
Ach, wołaj w końcu tego darmozjada, zrobię z nią wreszcie porządek.
Ojejku, chyba mi serce pęknie. Beatka! Beatka! Może byś ją zawołał?
Beata!
O, chodź, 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 córcia, chodź.
No idę, idę już.
O.
Mam dla ciebie dobrą nowinę.
A jaką?
O, cieszy się, cieszy się. Chyba wreszcie dojrzała.
No.
No.
No mamo, tato, o co chodzi?
E, córcia, no nie, nie wiem, czy mi to przejdzie przez gardło, naprawdę. Mm. Córcia, tato uznał, że już najwyższy czas, żebyś się wyprowadziła z domu i sama zadbała o siebie.
A, a ty, mamo?
O, dziecko moje, w moim wieku to już nie ma o co dbać, nie.
No tak, tak, no bo kto konserwuje takie antyki?
O, a chcesz się zdziwić? Teraz zaraz czy zaraz potem, co?
Potem to zalatuje od ciebie.
O kurczę, patrzcie no, jaki to ma węch od ciebie piwem i papierosami, wiesz? No kurna, pies policyjny się znalazł.
No i co?
A, a ty pamiętaj, że teraz antyki to mają być objęte ochroną, więc uważaj, co mówisz. No nie, no, no, no potem zalatuję, poczekaj na chwileczkę, poczekaj.
To dobrze im tak.
Kurna, ja mu dam pod tak tego. O, czekaj, no tu zaraz zobaczymy, co to będzie.
Co, popsuła się?
O, teraz lepiej?
No lepiej, lepiej.
No.
Tak się wam przysłuchuję i zastanawiam się, dlaczego wyrzucacie mnie z domu.
Ja? Nie wiem.
A mo- może dlatego, że masz już dwadzieścia sześć lat i nic nie robisz? Matka w twoim wieku to już zarabiała na ulicy. Stała przy saturatorze.
A co to takiego?
Jest w piwnicy, zobaczysz. Będziesz mogła mówić, że ci ojciec bar kupił.
A z, z tego można wyżyć?
Tak, tak. Oj, córcia, no nie denerwuj się. Przecież my ci pomożemy. No nie puścimy cię z pustymi rękami. Słuchaj, dostaniesz ten saturator i komplet garnków najlepszych z olkuskiej emalierni, które nam zostały jeszcze z naszego ślubu.
O, no, no, no.
Co, stary, dobrze będzie?
Tak, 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 tak.
Dobrze, no.
Widzę, że wam się zbiera na żarty, a mnie nie jest wesoło. Z czego ja będę żyć?
My ci się do życia wtrącać nie będziemy.
Tak.
Dostaniesz garnki, saturator i kombinuj, mała, kombinuj.
Tak. Tak.
<laughs> To znaczy, że zostanę!
Oj, córcia, no nie histeryzuj, nie, nie histeryzuj, dziecko. Jesteś ładna, podobna do mnie. Słyszałam, znajdziesz sobie męża przecie, bo słyszałam, jak Wojtek do ciebie wzdycha.
Ja wzdychał, wzdychał, bo ma astmę.
O, no przepraszam, to nie wiedziałam, ale na pewno sobie znajdziesz męża. Zobacz, no, zobacz, ja też znalazłam, no.
Albo sponsora.
Wyrzucacie mnie z domu, bo wam szkoda pieniędzy. Jacy z was materialiści!
O, przepraszam, nie o pieniądze tu chodzi, ale o wolność, o swobodę, o powietrze. A poza tym chcemy z matką uprawiać dziki, nieokiełznany, niczym nie skrępowany seks.
Stefan, Stefan, powiedziałeś seks?
Tak, powiedziałem seks.
A wynocha? Jeszcze nie ma, jeszcze nie ma. No.
O kurde, nic nie widzę, psiak.
Zapraszam teraz zespół Hamak na